Cześć, witajcie, z tej strony Kitty i tak, dzisiaj robię drugą część z Slime Park Tycoon, tak. Drugą część. Y, Ja sobie przed nagrywką troszkę tu dobudowałam, dokupiłam pieniążków za Robuxów. Y, No bo ja już mam plan w głowie i nie chcę go zapomnieć, więc sobie tam kilka rzeczy małych dobudowałam. Ale naprawdę niedużo, więc jest wszystko tak, jak było wtedy, nic was nie ominęło. Okej. Jest okej. Hmm. Może zrobię drugie piętro. Tego nie miałam w planach, ale teraz mi tak przyszło do głowy. Drugie piętro zrobię. Hop. Klocek podwyższony. I drugie pięterko się robi. O. E, robię to. Oj ci, nie tu. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Musi być wszystko fajnie, ale ludzie, nie śmiejcie mi tutaj. Bo ja nadal sobie miotły nie kupiłam. Proszę. Bo jak się nie ma miotły, to się sobą sprząta niestety. Takie życie. <laughs> Okej. Musi być jeszcze wyższe i tak. Już sobie robię takie do góry, takie, takie miasteczko już wesołe. Nie chcę zwykłego placu zabaw, chcę wys-, y, wesołe miasteczko. No bo ile tu jest atrakcji? Raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze to do jedzenia, łazienki, krzesła, mini park. No i tyle, no. A poczekajcie, ustawiam. A patrzcie, patrzcie tam, jakie wesołe miasteczko fajne, a tutaj to nic nie ma. Ta dziewczyna czegoś szukała, ale nic nie znalazła, biedna. Okej. Czy ja mam sklepy kupione? Nie mam. No to czemu ich nie mam? Muszę sobie kupić. Dobrze, to kupię tak. O, takie czapeczki. Tu. Tutaj pirace czapeczki. Tutaj święty Mikołaj będzie sobie siedział na prezentach. Tutaj czapeczki czarownicy. O. Kupisz coś?
Nic nie kupił. Niemiły. No i tak, tutaj zrobię też ławeczki. O, zobaczę, czy można drzewo na piętrze. Można. Sobie tu zrobię takie drzewka. Ale fajnie, nie spodziewałam się tego. No, chcę zrobić drzewko. Drzewko chcę zrobić. No coś tu nie pasuje. Mam kasę przecież. Hmm, coś tu nie pasuje, nie wiem, o co chodzi. Dobra, to tu zrobię taki park. Hop, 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 hop i... No i taki park. Mały, drugi. Bo im więcej drzew, tym lepiej. Na rogu zrobię śmietnik, żeby mi nie śmiecili. Bo nie wiem, czemu oni nie mogą pójść troszkę dalej i do śmietnika. Muszą mieć go pod ręką, bo rzucają na podłogę. Na piętro muszę dać. Y, tu na środku muszę dać. I wiem, że to będzie brzydko wyglądać, ale inaczej nie mogę. E, co tutaj jeszcze? Aha, ławki, ławki, ławki. Tu, tu. Gdzie są ławki? Tu? Okej, ławeczki. Hop, hop, hop i ch-. Nie no, tu przy śmietniku tak blisko nie. Tu może być. O, i fajnie to wygląda. Posprzątam te śmieci. Nie to chciałam kliknąć, tylko to. No bo nadal nie mam miotły. Nie da się jej kupić, muszę to sobą wymyć. Wchodzę w podłogę jeszcze, żeby pod podłogą zobaczyć, czy czegoś nie ma. Czemu ta animacja musi być tak? Czemu nie wyciągamy miotły z głowy na przykład? No. Ach, czemu to mnie tak dobija? Czemu tu śmiecicie? Powiedzcie. Powiedzcie czemu? Pięć, y, ile kroków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Macie siedem kroków od śmietnika, a wy śmiecicie. Okej, lampy. Teraz atrakcja by się przydała. Tylko za bardzo nie wiem, gdzie ją zrobić. Gdzie, ją, gdzie mam to dobudować? Tą lampę zniszczyć i zrobić tutaj takie przejście? Hmm.
No kompletnie nie mam pomysłu, chyba że tutaj się coś zmieści. E, zmieści się tutaj coś. Nie chcę rollercoastera. Zmieści się tutaj coś. Co się tu zmieści? To? Nawet mnie nie stać, więc nie mogę o tym pomyśleć. To jest fajne, to fajnie wygląda. O Jezu! No to gdzie ja mam to zrobić? Aha, chyba... Mhm. Chyba że zniszczę tutaj troszkę tego. Nie widać, absolutnie. Nie ma tutaj gigantycznej dziury. Jest ok, muszę dać tu open to close. Aha, <laughs> open to close. Nie, że tutaj wejście, o to mi chodziło. Hop. Dobrze. Otwarte, otwarte. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Aha. Czyli tu się tak kręci? Czy co tu się dzieje? O co tu chodzi? Nawet nie wiem. Aha. Ogon mi wystaje. No, wchodź tutaj, chłopak. Okej, we mnie usiadł. No i... Aha, oni jakby się tak do ściany przylegają. I się to tak kręci. Okej. <laughs> Okay. Ja sobie je po podłodze jeszcze. Nie da się stąd wyjść. Jezu, zamknęłam się z jakimiś dziwnymi ludźmi. Facetami, którzy się jak dziewczyny ubierają. Teraz! Ja, ja chcę wyjść! Cześć. O, jest, jest, w końcu! Się cieszę, że nie muszę tam siedzieć. Dobra, latarnie by się przydały, bo co tutaj tak ciemno, no. Okej. Lampka. O Jezu, nie chciałam tu postawić. No, okej. Okay. Tu są lampy? Tak, tu. Tutaj. R, tu. Fajnie to wygląda, mi się to podoba. E, R, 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 R. Tu może być.
Okej. Tu. Bo musi być bardzo oświetlone. Może nie tu. Y. Dobra, tu. I będzie... Aha. Tu. I będzie ok. Dobrze. To taki odcinek wyszedł z Theme Park Tycoon. I może krótki, ale patrzcie, jakie fajne nam wyszło. Tutaj można sobie coś kupić. Kupisz? No czemu wy nic nie kupujecie? Musicie zobaczyć, jak ludzie jeszcze kupują. O, kup, kup. No, kup coś. Jej! Czemu straciłeś włosy nagle? Y ten, tamten też stracił włosy i ten też nie ma. To nie wiem, czy ja powinnam sprzedawać te czapki, że nagle im włosy, sprze- yy, włosy wypadają. Tak nagle. Dobrze, to ja kończę odcinek. O, stop. Zakończę na zjeżdżalni. Jak normalnie się to robi. No, zjedź dziewczyno. F, F. No jedź. Jedź! Aha, tu jest F. Dobra, to tutaj zakończę odcinek. Pa!